Gra karciana ze zbieraniem lew, taka idealna na Halloween, dla rodziny, też dla dzieci młodszych, chociaż tu pisze niby od 12 roku życia, ale to bardziej jakby dorosły z dzieckiem grał na przykład, czy tam młodzież z dziećmi, bo znowu obrazki mamy takie mangowe, że dzieciom się spodobają. Trick'n Treat, czyli cukierek albo psikus. Ice Rain jest tutaj projektantem, Ice Rain Games to jest wydawnictwo z Tajwanu. Trigotri ilustruje. Gra 10 do 20 minut, 3 do 5 uczestników. Od 3, natomiast kiedy gra nas 3, to gramy z fikcyjnym graczem. On, jak ma karty na wachlarzu, to ten fikcyjny gracz pokazuje, w sensie rozkładamy karty i w zależności co jest w lewie, to dajemy z lewej lub z prawej wachlarza, czyli taki sztuczny gracz. Od 12 roku życia, żeby ktoś to poprowadził, tak? Grę. 60 kart, tutaj mamy 5 żetonów, no nie dla najmłodszych 0,3. Żetony wskazują nam strony, to jest w grze konkurencyjnej, wtedy zespoły konkurują ze sobą, czyli jest semi-konkurencja taka, bo musimy współpracować w ramach zespołu, żeby zespół wygrał, tak, z drugim zespołem. Ciemna strona, jasna strona. Jeśli któraś ze stron zdobędzie wszystkie duchy, no i te są oznaczone, też mogą w lewe zgarnąć, tylko nie mogą rozpocząć lewy. Jeśli któraś ze stron wszystkie duchy będzie miała, no to wtedy przegrywa rozgrywkę z automatu. Jeśli duchy są podzielone tak, że nie ma jedna ze stron, jedna z grup zespołów wszystkich duchów, no to liczymy punkty z tych wszystkich naszych cukierków zbieranych. Bo karty są postacie i cukierki, ale postacie no, pozwalają nam lewe zgarnąć, tak? Ale liczą się cukierki jako punkty. Postaci to się nazywają tutaj przyjaciele. Cukierki są od 0 do 5, można grać tak, że 0 nie grają, wtedy jest trudniej. No i 5 kart duchów, tak? Później mamy te żetony, a żetony z drugiej strony można odwrócić, bo to jest ten rywalizacyjny, tak? Dwie grupy rywalizują. A jeśli odwrócimy, no to wtedy jak nie gra nas komplet uczestników, to jednego należy z tego wyciągnąć i One nam wskazują, która talia wypadnie. Wtedy nie grają wszystkie talie kart. Natomiast celem jest w tej kooperacji, czyli że razem wszyscy gramy, wszyscy, nie w zespole, tylko kooperacja, ale wszyscy razem, że każdy z uczestników musi mieć 4 rodzaje kart, tak? To wiadomo, 4 wskazane przez to, czyli coś wypadnie. I tak. Tu mamy z przygotowania. Dla 5 graczy używamy wszystkich żetonów. Dla 4 usuwamy jeden kolor i jeden ciemny żeton w tej rywalizacji. Dla 3 graczy usuwamy we współpracy wszystkie żetony, a w rywalizacji 2 ciemne żetony. Jak to wygląda? Generalnie tak, każdy z nas ma jednego ducha już na starcie losowo. Natomiast wykładamy kartę. Rozpoczyna ten, lewę rozpoczyna ten gracz, który wcześniejszą lewę zebrał, czyli te karty wykładane, tak? Natomiast pierwszą lewę rozpoczyna ten, który ma najwięcej cukierków, w sensie nie kart, tylko wartości w kartach. I tu przykład, jak gracz wyrzucił jak pierwszą kartę niebieską, kolejny za nim, bo tu potem sąsiedzi grają, tak, jak zegar leci, wskazówki zegara. Nie, z tej karty miał tylko tą, tak? Lub tą. To widzimy, nie jest cukierek, tylko duch i tu też jest duch, więc jak ma taką, to musi dać kartę dopasowaną lub ducha, tak? On wybiera, czy która z nich, ale musi coś wyłożyć, albo dopasowane, albo ducha, pozostałe kolory go nie interesują, jak jakiegoś ma dopasowanego. Patrzymy na całą kartę lub na ten boczek. I w tej trybie, a to za moment w sumie, to jest wyłożenia przykład. Jeśli nie ma żadnych dopasowanych, ten kolejny gracz do tego koloru atutowego, który wyznaczy nam, jakie karty powinniśmy dawać, no to i tak musi coś dać, on wybiera z każdej. W trybie kooperacji no, gramy tak pod siebie, żeby każdy zgarnął te 4 rodzaje cukierków, czyli potem gracz, który tą lewę wygrał, wybiera, no, który mu pasuje, żeby mieć wszystkie 4, tak? Że te cukierki muszą zostać wybrane. Natomiast w trybie rywalizacji po wygraniu lewy bierze najmniejszą kartę, tak? Najmniejszą wartość.
Tu jest przykład, jeszcze rozłożone karty tego gracza fikcyjnego. On tam gdzie raz stop dawał, raz z dołu. Natomiast to jest w trzech graczach. Koniec gry. Jeśli cztery różne karty, no to się udało w trybie współpracy, rywalizacji. Patrzymy, czy któraś z drużyn nie zdobyła wszystkich kart. Tutaj widzimy drużynę ciemną, jasną, mają podzielone te karty duchów, więc liczymy cukierki. Widzimy, to są karty cukierków, one są w całości tutaj z kolorkiem, bo te duchy już są tak odwrócone. No tu akurat pokazali, o, tu są duchy, tak? Natomiast te odróżniamy, tyłem się nie da, ale tym środkiem, tak? Że tutaj no, muszą być tylko cukierki, one nam pomagają lewe zgarnąć, ale nie liczą się do punktacji. No i sumowanie, ten, który ma więcej punktów, wygrywa. Nie odejmujemy niczego za duchy, które mamy. A co te duchy nam robią? One są od 6 do 10 i one robią nam tak, że siły liczb są odwracane w tej rundzie. Wtedy podczas fazy rozstrzygania lewy, jeżeli ta karta została zagrana w danej rundzie, to lewy wygrywa karta o najniższym numerze <clears throat> w wiodącym kolorze zamiast najwyższym. Także, że kolor ten wiodący, ale karta najniższa, nie najwyższa. Teraz tutaj siódemka. Zwycięzca otrzymuje dodatkowy cukierek w tej rundzie. Podczas fazy rozstrzygania zwycięzca tej lewy może w trybie kooperacji gracz wybiera dwie karty cukierków o różnych kolorach do zdobycia punktów. <clears throat> Gracz, który zwycięża w trybie rywalizacji, gracz, który wybiera dwie karty cukierków o najniższych numerach do zdobycia, tak? Że w rywalizacji najniższe numery. <clears throat> Jeśli chodzi o ósemkę, wymień swoją kartę z ręki na kartę pojedynczą tego samego koloru ze stołu, tak? Po zagraniu możemy użyć tej innej karty ze swojej ręki, aby zmienić tą kartę z inną, która już jest w tej rundzie bieżącej zagrana, tak? Zmieniona karta musi być tego samego koloru, to jest istotne.
I możemy kartę cukierkową lub kartę tego przyjaciela postaci, tak, zagrać sobie. Możemy zamienić kartę jednego ducha na drugiego ducha. Dziewiątka. Wybieramy jedną kartę z poprzednich wygranych lew, tak, aby dodać ją do swojej ręki. I nie możemy wybrać karty, które mamy odkryte i używane do punktowania, tak? Tam zawsze jedna idzie do punktowania. I teraz tak, dziesiątka. Wybieramy gracza, z którym wymienimy jedną kartę z ręki. Także to może być ten gracz fikcyjny. I w trybie współpracy gracz, który tę kartę zagrywa, wybiera kartę, którą wymieni z tym graczem fikcyjnym, bo jego karty są wyłożone na środku i widoczne. A w trybie rywalizacji to gracz z czarnym żetonem wybiera, które karty są wymienione z graczem fikcyjnym. Jeśli będzie z graczem fikcyjnym, bo możemy z normalnym graczem, nie tym fikcyjnym tylko, tak? Dobra, to by było wszystko o tej grze. Generalnie całkiem ciekawa gierka, jak ktoś lubi gry z lewami, tak? Wydajemy po kolei jak leci pod kolor. No chyba, że nie możemy, no, bo to wtedy jakąkolwiek, żeby coś z ręki, tak? Trochę mieszają nam tutaj te postaci i gramy tak, żeby każdy z nas pomagać sobie, żeby każdy miał te cztery rodzaje cukierków, ewentualnie pomagamy koledze z drużyny, a innym przeszkadzamy. No i tu chodzi o to, żeby nie mieć duchów, ale żeby wygrać na punkty, tak? Niekoniecznie wtedy, że wtedy te nasze karty z drużyny są łączone i wygrywamy na punkty, a nie, że każdy z nas musi mieć cztery rodzaje, czy tam dużo cukierków. Generalnie razem musimy wygrać w ramach danej grupy, czyli danego kolorku, tak? Jaśni lub ciemni. I to jest Trick'n Treat, czyli cukierek albo psikus. Gra w takiej konwencji, w stylistyce gier azjatyckich na Halloween ze zbieraniem lew. Dzięki.